Serwus, z tej strony Skelet, a to kolejny odcinek z Minecraft zmienioną nazwą, tak. Jest to teraz Minecraft Sla, Sla, SlimeCraft, tak, SlimeCraft. Podoba wam się? Napiszcie w komentarzu, ale i tak zostawię, no. Dobra, dobra. W dzisiejszym odcinku mam zamiar mm, stworzyć pewną rzecz. Coś, co wymyśliłem, czyli działo, laser, działo laserowe. Takie normalne działko, tylko że laserowe, z dwoma takimi. Będzie ono prawdopodobnie dziewięć na dziewięć. Z podwójną lufą i szukam czerwonych kwiatków, ale jak widać chyba wszystkie zniszczyłem. Hm. Mm. Kurde, chyba zniszczyłem wszystkie, ale potrzebowałem, dobra, to nie będą żółte. Ponieważ e, one ma, ona ma takie baterie. Mm, to działko ma takie baterie. E, no i właśnie te baterie zasilają to działo. Mm, e, zasilają to działo, oczywiście to jest moje wymyślone działo. O, trzy na cztery, ale fajnie. Najlepiej. No i patrzcie, nasza farma daje nam duże przychody. I gram bez teksturek, tak o. Kolejna dynia. <laughs> Jezu, czemu ja nie mogę, no. Widzicie, nasza farma, dużo tutaj rzeczy jest, jak widać. No, dobra. O. Teraz to zróbmy, to co potrzebuję. Aha, mam za mało piasku i żwiru. Genialnie. Tam się przypala to do tego, ale dobra, to kiedy indziej zrobimy. Znaczy, no tą szklarnię, znaczy, no ja to zrobię kiedy indziej. To jest, kurde, yy, achievement get, get, kurde, to dla mnie, ponieważ pierwszy ukończony, pierwszy dobry projekt, pierwszy ukończony projekt w serii, wiecie? Ciągle nie mam czasu na, na zrobienie tego, na zrobienie tych rzeczy właśnie, no to sorry, no, czy nie wiem. Nie, ja nie chcę. No. To nie mam czasu na zrobienie tych. Jeśli chcecie, to może na chwilkę nagram odcinek, bo to są, ponieważ nie mam pomysłu za dużo na ten, na ten odcinek. Nie, po prostu nie mam pomysłu takiego. Duży, tak dużo pomysłów nie mam. Co nie mam pomysłu, chciałem tylko pokazać, jak buduję to działko. Tak zmieniłem nazwę. No napiszcie coś, podoba wam się zmieniłem nazwę. O. Teraz mogę zrobić jedno, jakie są... Nie powiem jaki. Potrzebujemy dwóch. O nie, to się nie pyta. To może nieskończone źródło. Nie, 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 nie. Najlepiej tutaj, kurde. No, mamy dwa te. No, no i w sumie wszystko. Potrzebuję jeszcze tego stone'a. Jest zbuduję na, na, na górze. Na naszej górce, która żeby broniła nam. O nie! Jezu, tam są czerwone. Ja nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Tak, i już całej zbrojki. Jakby co. E, kurde, tu, tu jest ten drugie pięterko. Dobra. To tu jest buduję. One powinny być trzy na trzy. A. A. One powinny być na...
Wiecie co? Kurde. Okej. Okay. To zrobię tą wersję podłogową. Taką normalną, bo wersję normalną to by było po prostu za duże. Po prostu za duże, po prostu, no po prostu, po prostu ten, e, no po prostu, no nie, ma za mało stone'a, o. No i tak mam już za mało, widzicie? Muszę te drzewa zniszczyć. Jezu, nie. Problem nie robię, ale muszę zniszczyć te drzewa. Mi przeszkadzają. Zrobiłem wersję podłogową. Znaczy w sumie tamte wersje też są na podłodze, ale w tym sensie, że ona jest taka spłaszczona podłogowa. Tamte jest dwa razy, podest ma dwa razy większy, czyli nie na, nie na dwa T, tylko na cztery. Które drzewo jeszcze przeszkadza? To, to, to. I lecimy spać. Przynajmniej przy okazji mamy drewno, fajnie. Będę musiał zmienić nazwy. O Jezu, chciałem... I lecimy spać, ale jakby, no nie. No bo ten odcinek fajnie był. Nie, nie, tylko... No by fajnie wszystko wyszło, by. Nie trzeba iść trochę tego kobla. No, wylniemy sobie cały. Nam, nam, nam. To oddamy do drewna. Przyda się ten, e, do naszych tych, jak to się nazywał, e, do tych płotków, no. No dobra. Znaczy, mogę sobie tak od tyłu. Flower płoty. No nie pamiętam, skąd ja je mam, a ja je chyba robiłem. Jej, mój hełmik, fajnie. Ej! Mój fajny hełmik. Jej. Ale fajnie wygląda. Co to? Wyrzuciłem to. Okej. Okay. Mm. Dobra. Aha! To się na... O Jezu, jeszcze zaczęło przepalać najgorzej. Ja tam potrzebuję, miałem trzy, no to chyba jeszcze trzy, trzy, jeszcze potrzebuję sześciu. Dobra, to ja będę tak wracał i przychodził, bo wiecie, bo to będzie miało sens, że po prostu będę ten i to od razu będzie miał. No nie! Are you kidding me? Jezu, teraz muszę wszystko nowa. Jezu. Czemu to wkurza normalnie?
No. A. O, a, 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 o! Aha, teraz jak wejdę. Genialnie. No, sa... Sa, co ja gadam? Po co mi sa? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jezu! O drewno. Au. No. Pięć. W ostatniej chwili. Tr, dobra. Tu, tu, tu. Dobra. No i kończę odcinek. Tylko chciałem zbudować to działo. Zobaczmy, jak ono się prezentuje. Aha. I plus jeden, jak zwykle zabraknie mi jednego klocka. Dobra. Tu to zostawię, bo ten odcinek to totalna porażka. No i elo. Co będzie? Nikt nie zauważy różnicy. Dobra, skończyliśmy nasze działko. To jedyna rzecz, która... No może się to tylko kopię, no, żeby było fajnie. Skończyliśmy nasze działko. To jedyna rzecz ukończona w tej... Jezu. To jedyna rzecz ukończona w tej serii. W tym odcinku was żegnam. Elo!